Dzień dobry. Pamiętacie może wczoraj, jak mówiłem, że tylko optymista potrafi założyć albo włączyć panel solarny w taką mgłę, twierdząc, że będzie jutro słońce? No to nie ma. Ale to nic nie szkodzi, bo jesteśmy w dolinie i okazuje się, że najprawdopodobniej jest tam tylko mgła i jak tam wyjedziemy, to będzie takie, takie słoneczko, że te kurtki i czapki będą już w ogóle niepotrzebne i będziemy mieć słoneczko na jedenaście dni, to będzie już trzeci dzień, albo czwarty, trzeci chyba. Także, a tak poza tym stoimy w pięknym miejscu, szum jakiegoś, jakiejś rzeczki, śniadanko, kawa, spokój, jest dziesiąta, także dalej nie przestawiliśmy się na normalne godziny. I dzisiaj największa atrakcja Norwegii, czyli deszcz. <laughs> Nie, dzisiaj Geiranger. Zobaczymy, jak to wygląda z dołu, czyli przepłyniemy się promem, a później za trzysta trzydzieści koron wjedziemy na jakiś taras widokowy. O, jeżeli będzie y, ładna pogoda, bo jak nie, to tam myślę, że nie warto jechać zobaczyć y, mleko, tak jak na Nordkap, ale i tak uważam, że jest mega. No, odpoczywamy. Czy ja zacząłem odpoczywać, bo już nigdzie nie, nie śpieszymy się. Po prostu mamy plan, realizujemy go. Pogoda jest zawsze. Oho, jest śniadanko. Co to będzie, Marzena?
A ja już kończę.
Ty już kończysz? Za późno zacząłem nagrywać.
Mhm, no. Znaczy nie, jak kończę dwie dopiero.
Aha.
A jeszcze ze dwie przede mną.
A tu już...
E, dzisiaj chlebek z dżemem malinowym. Takie połączenie, ale dobra.
Wow.
Mhm.
Jak się spało?
Bardzo przyjemnie.
Woda nie przeszkadzała?
Nie, właśnie, właśnie fajnie uś, uśpiła do snu.
Us... Us...
Także fajnie. Auta nie przeszkadzały. Bardzo przyjemne miejsce i właśnie dużo dawał fakt, że jest tutaj toaleta i, i ciepła woda, z której można skorzystać.
I toaleta jest blisko, prawda?
I już był ktoś rano właśnie sprzątać, także jest pięknie pachnąco i tylko można to miejsce polecić.
Tak. Patrzcie, co ona robi.
Ja lubię tak.
Jestem wam winien jeszcze jedną informację. Jeżeli będziecie jechać drogą i będziecie widzieć parking, czyli P, e, znak parkingu i znak literki I, to informacja dla was, że będzie najprawdopodobniej tablica informacyjna, która będzie informować, która informuje o regionie. I my jesteśmy teraz w W gminie Stranda, bo komunę to najprawdopodobniej jest gmina. I tu są wszystkie informacje, które e, warte są do zapamiętania. Można sobie nawet zrobić zdjęcie. Proszę bardzo. E, tutaj mamy mapę topograficzną i pokazane, jakie są wysokości. Myślę, że z geografii to każdy jeszcze kuma. Tutaj są war-, y, zabytki, em, miejsca przemysłowe, wszystko jakieś tam, y, również, no czy się również atrakcje, tak? Bo tu jest basen, hotel, restauracja, kempingi, wszystko co, banki, co potrzebne jest do życia. No i tu są jeszcze jakieś trzy drogi pokazane, raz, dwa, trzy. Myślę, że trzeba byłoby to rozszyfrować zaraz, e, może najbardziej turystyczne. Także warto się zatrzymywać, zrobić sobie zdjęcie i jechać dalej. Pamiętam, że też były pokazane inne parkingi, ale to już było na północy Norwegii. Także to też fajna informacja. No i tu jakieś ogłoszenia. Może też wam się kiedyś coś przyda. A to jeszcze raz my. No i prawie jesteśmy.
Tak, bo zaraz obok miejsca, w którym spaliśmy w drodze na prom, jest tutaj punkt widokowy. Jakiś Lio, Lioen, czy widok na Lioen, coś takiego.
No i o.
No i widoczek właśnie.
Tak, ładnie jest. Słońce też zaczyna wychodzić przez chmury. Za chmur. Widok na fiord Geiranger zastawił nam autobus. Zresztą ostrzegali przed szalonymi kierowcami autobusów, którzy potrafią zastawić wszystko, aby ich pasażerowie mieli piękny widok. A teraz mamy taki widok przed samym miejscem, gdzie ustawiliśmy się już do promu. Jest sobie ładny, jeden z miliarda wodospadów w Norwegii. Jak na polskie warunki to bardzo ładny. A na norweskie chyba słaby. Marzena? Słaby czy ładny?
E, co jest ładne?
Na norweskie warunki słaby czy na ładny? Słaby.
Wodospad?
No. Dobra, taki jaki ma.
Nie wiem, bo mało, mało widzieliśmy tych wodospadów.
No.
Jeszcze one z reguły są takie wysokie.
Długie. Przyszedłem na sam, na samo miejsce odpływu i tutaj macie informację odnośnie godzin. I nie mam pojęcia jeszcze, co tutaj napisane jest. I możecie zeskanować zapewne i kupić bilet od razu. Nie jest to trudna procedura. Jesteśmy na promie. Wjazd wam opowiemy, jak przyjdziemy, jak zejdziemy.
Tak.
Tak to na razie mega.
Tak, trafiliśmy na super, super pogodę.
Słońce.
Słoneczko, możemy podziwiać sobie fiord Geiranger.
Co? Ze słońcem.
Tak.
I powoli kończymy naszą wycieczkę po fiordzie Geiranger. Pogoda, jak widzicie, nam tym razem dopisała, albo trafiliśmy w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Mega podróż. Dużo ludzi, ale myślę, że tutaj jest już czas, taki region, czas i region, że będzie wszędzie dużo ludzi. Jak tobie się, Marzena, widzi?
Bardzo.
No to, to jest najlepsza odpowiedź.
Po rejsie statkiem przyjechaliśmy czterysta metrów w górę na punkt widokowy. Ludzi tutaj jest jak mrówek, ponieważ chyba wszyscy po, po rejsie tutaj przyjeżdżają. No i no powiem wam, że warto, warto. Zaraz zobaczycie. Droga prowadzi serpentynami. W drodze powrotnej spróbujemy nagrać cały zjazd kamerą GoPro. O, zobaczcie, gdzie już Tomek poszedł. O, był sobie na wodospadzie. To jest wariat dopiero. I jak było?
Za krótko, jak będę wracał, to jeszcze raz pójdę.
Idziemy do punktu widokowego. Tu jest pierwszy punkt widokowy, ale jeszcze wam troszkę przedłużymy to <laughs> oczekiwanie. Idziemy na punkt widokowy, który się znajduje zaledwie sto metrów od tego miejsca.
No to taki punkt widokowy.
Tu jest tak pięknie, że nie idziemy stąd. Nigdy. Póki świeci słońce. Czyli do jutra.
To albo do osiemnastej.
Tak, a teraz tam płynie wielki wycieczkowy statek, czekamy na niego.
Zrobimy sobie fotosa.
Ale tu jest naprawdę, jest mega.
Jesteśmy na parkingu na tysiąc pięćset coś metrów, czyli praktycznie taka śnieżka.
I tą dróżką tu jechaliśmy. trzysta trzydzieści koron kosztuje wjazd. O, a tak w dół jest. Nie wiem, czy zaostrzy, ale naprawdę ciekawe. Marzena, jak jest? O, teraz to już nic nie widać. Chmura przyszła chyba.
No, jest y, momentami przerażająco. Naprawdę jest tak wysoko, że jest prze- jest przerażająco. Ale pięknie.
A tu mamy Geiranger w pełnej okazałości. Tak wygląda przepięknie. Nie pytajcie, jak mi się nogi trzęsą, jak idę przy tej poręczy. Idziemy jeszcze zobaczyć śnieg. Prawda?
Norweskiego śniegu jeszcze nie macaliśmy.
Tak.
Idziemy zobaczyć, czy czymś się różni.
Ale ogólnie jest tutaj spoko. Ciepło.
No jest, no trafiliśmy na taką pogodę.
Nie trafiliśmy, tylko zaplanowaliśmy.
No trafiliśmy, znowu się trafiło okienko pogodowe na najlepszą atrakcję.
Ale dlatego warto zobaczyć na webkamerze, jak wygląda, bo dwie godziny temu nie warto było tu wjeżdżać. Prawda?
Prawda.
No. Jeszcze wspinająca się Marzena. Widoki mega, ale uciekamy, bo tam już idzie, idą chmury. Musieli, musieliśmy się zatrzymać, aby zrobić kawkę i jeszcze w takim otoczeniu. Także to jest takie morskie oko Geiranger chyba. Nie wiem, na jakim wysokości jest morskie oko, podejrzewam, że wyżej to jest na około tysiąc metrów, tak?
A my jesteśmy teraz, my jesteśmy na tysiąc metrów, tak, tysiąc trzy.
A tam byliśmy, do góry i ogólnie tak.
I jeszcze tego nie widać w ogóle. No.
Wszystko działa. Kawka.
Jesteśmy już na fajnym tarasie widokowym i przygotowujemy sobie tutaj obiad. Bo wiecie co, e, musi z nas, z nas troszkę zejść ciśnienie po tych, po tej emocjonującej przejażdżce, po wjeździe i zjeździe. I to jest, myślę, dobre miejsce na taki resecik.
A jak było?
No było...
A opowiedz, co ty w ogóle zrobiłaś. O właśnie. Powiedz, powiedz.
E, wpadliście kiedyś do fiordu Geiranger? Bo ja nie wpadłam, ale chciałam.
Tak. No powiadaj, powiadaj.
No, było to tak, że poszliśmy na punkt widokowy, taki troszkę dalej przez las, po śliskich kamieniach. No i wracając z tego punktu, yy, tak, pośliz-, poślizgnęłam się na kamieniu
No co, było widać tylko kopyto do góry. Tomek!
i nie mogłam złapać już równowagi. I każdy, i każdy krok, który stawiałam, był, yy, był już coraz bliżej ziemi, aż w końcu <laughs> Aż w końcu wylądowałam głową w dół i nogami do góry, no na skarpie do Geirangera.
Tomek! Tomek!
<laughs> Także i tylko teraz jest śmieszne, ale uwierzcie mi, że jak leżałam głową w dół i nie wiedziałam, co mam, co mam niżej i wiedziałam, że moje nogi wiszą, <laughs> wiszą w powietrzu, to ja naprawdę nie wiedziałam, jak mam się ruszyć.
Teraz śmieszne, wtedy nie.
Jedyne, na co mnie było stać, to zawołanie Tomka o pomoc.
Tomek! Ja teraz się przełączę i oczywiście będę poważny, chociaż teraz się z tego śmieję, ale w momencie, kiedy zobaczyłem nogi do góry w kierunku Geirangera, to serducho mi zaczęło tak robić i oczywiście ja byłem pięć metrów przed Marzeną, bo ja się takich, powiedzmy, zejść stromych boję. I ja sobie idę pierwszy, bo Marzena każe mi iść pierwsza, ja sobie dojdę, sobie dojdę pierwszy, jest wszystko ok. I myślałem, że Marzena mnie tylko woła po prostu, czy jestem. Ja mówię, jestem. Ale dobrze, że szła jakaś dziewczyna i powiedziała, że you girl need help, tak? Czy, czy nie wiem, co ona tam powiedziała. I ja mówię, what? I się wróciłem i zacząłem biegnąć w drugą stronę i wtedy zobaczyłem te nogi, które tam... No, sytuacja dziwna, niebezpieczna, śmiech jest, ale też tak ku przestrodze.
Bardzo niebezpieczne. No.
Dwa razy wolniej, dwa razy e, ostrożniej.
Ostrożniej.
A teraz obiadek. Tak, tak, tak. Przez dwa tygodnie końcówka, którą kupiłem specjalnie na Norwegię, się niekoniecznie przydawała. A teraz proszę bardzo, pierwszy raz będę miał okazję nią e, napełniać gaz. Nie mam pojęcia, jak to się robi, szczerze mówiąc, ale zaraz się przekonam. Czyli w końcu ta końcówka się przydała. Jest to... Ktoś tu napisał końcówka Holandia, Anglia M jeden. Już nie pamiętam, jak się fachowo to nazywa, ale jak widać polecali na netach, żeby kupić na Norwegię i się przydała dopiero na południowym zachodzie w sumie. Koło Geiranger. Tak to zawsze były te takie, co w Polsce występują. No nic, gaz bardzo drogi, szesnaście pięćdziesiąt pięć, benzyna dwadzieścia dwa. Zawsze to trochę taniej. Dzisiaj nagrywam na takim pięknym turkusowym tle, ponieważ miejsce, w którym śpimy, jest wyjątkowo piękne i wyjątkowo kolorystyczno, nie wiem, zachwycające. Ale może troszkę podsumuję ten dzień, ponieważ Marzena jeszcze tam ogarnia pewne kwestie, a ja muszę tutaj już zakończyć ten film, abyśmy mogli go w końcu może wrzucić o czasie, chociaż to i tak mało prawdopodobne. Marzena na mnie patrzy, czyli nie, nie będzie tak, nie będzie tak. Okej, to kiedy tam wrzuci, to się będzie okej. Po pierwsze, e, przeprawa promem Geiranger.
Mamy tu odmienne zdania. Ja uważam, że było to zajebiste. Yy, super. Ale jakoś mnie na sto procent nie urzekło. Może dlatego, że zaczęliśmy od drugiej strony i te fiordy już faktycznie, nie to, że się do nich przyzwyczailiśmy, tak, ale pewne widoki spowszechniały. I to, czy ty jesteś do góry, czy na dole, to nie ma znaczenia. Przynajmniej dla mnie oczywiście. Marzena za to była zachwycona i może to potwierdzić, prawda?
Tak. Tak.
Jeżeli chodzi o prom, to myślę, że wszystko tu już zostało powiedziane. tysiąc dziewięćdziesiąt pięć koron zarezerwowaliśmy wcześniej. Wjazd i wyjazd spoko, jak na każdym promie, kolejka, swoj-, swoją rajkę, wszystko wam powiedzą. Później zdecydowaliśmy się wjechać na punkt widokowy na tysiąc, ile czterysta metrów, czy tam pięćset, bo tysiąc pięćset metrów i Marzena teraz powiedz nazwę.
tysiąc pięćset.
Nie pamiętasz. Dombalas?
Y, nie, y, Darniba.
Darniba. W każdym bądź razie e, na pewno gdzieś to się tam pojawi w komentarzu, w, w opisie. No i wjazd był raz, że
Już poprawiam. Dalsniba.
Dalsniba. Wjazd był mega, ale to mega e, taki ekscytujący. Raz, że jechaliśmy Yariską pod górkę cały czas przez jakieś, ja nie skłamo, skłamiąc, od Geiranger do tego miejsca dwadzieścia kilometrów.
Z dwadzieścia kilometrów.
Na końcu jeszcze, bo to jest tak, że jedziecie zwykłą drogą i dojedziecie do takiego morskiego oka, co widzieliście filmów w cudzysłowie oczywiście, i później macie płatną drogę i tam wjeżdżacie na ten taras widokowy. I to kosztuje trzysta trzydzieści koron, ale jak jest pogoda, to się mega opłaca, zwraca się już w drodze, tylko z... sprawdźcie sobie na wirtualnej kamerce tego punktu widokowego, ona jest odświeżana co dziesięć minut, czy warto wjechać, bo bardzo często zdarza się, że tam są chmury i nic nie widać. Oczywiście widać szczyty gór, bo te chmury są przeważnie poniżej, ale nie widać fiordu Geiranger z tej strony od Geiranger, od tego, od tej wsi, bo to przecież jest wieś. Także wjazd tam mega, mega. My mieliśmy może nie szczęście, ale trafiliśmy o tej porze, o której gdzieś tam sprawdzaliśmy, żeby tam wjechać. Jeszcze przed tym postanowiliśmy wjechać na taki otwarty, ogólnodostępny punkt widokowy. Marzena zresztą tam jakieś storyski wrzucała i tam też był widok piękny, tylko trzeba było się udać taką ścieżką na boku, aby dojść do punktów widokowych, nie tych przy parkingu, tylko w lasku i tam naprawdę też widok mega. Można było iść jeszcze dalej, ale my już nie, nie chcieliśmy iść dalej i być może dobrze, bo Marzena potrafiła nawet tam wyrąbać orła i dobrze, że nie spadła dziewczyna, moja kochana żona.
Ona się tu śmieje, ale teraz...
Nie, ja po prostu piszę o tym storiska i no teraz, teraz się śmieję, ale wtedy nie było śmieszne.
A, może najpierw o tym Tak. Tak. Także następnie zjazd e, też mega. Zatrzymaliśmy się w pięknym miejscu zjeść obiad. Ogólnie dzisiaj dzień bardzo widowiskowy, że tak to nazwę. E, wszędzie wodospady, zresztą tak jak tutaj, e, wokół nas są. Troszkę problem ze znalezieniem miejsca noclegowego, bo jesteśmy już w bardzo, bardzo turystycznym miejscu i jest tu bardzo dużo ludzi i bardzo dużo kempingów, także tych miejsc jest mało. Nam się udało. Korzystamy z aplikacji Stay Free, przynajmniej teraz, i Park for Night, i czasami też na czuja.
I Park for Night.
No ale jest miejscówka mega. Myślę, że później gdzieś tam Wam pokażę, że widać stąd w ogóle
Lodowiec.
ten lodowiec, na który jutro się udajemy, dlatego tu przyjechaliśmy, bo ma być pogoda. Myślę, że dzień jeden z fajniejszych. Czy przebił Lofoty? Dałbym na równi ten dzień.
Tak, zdecydowanie.
Na równi. Nie, nie tutaj bym jeszcze nie próbował. E, to gdzieś na, to, na te strony wa- waga na pewno zostaje na, na, na zero. Mega. Miejsce do spania, tak jak powiedziałem, też jest mega. A przy drodze obok śpią w namiocie jacyś sąsiedzi z Norwegii. Dobrze, że wjechaliśmy troszkę ze trzydzieści sekund wcześniej, bo zaraz kamper za nami chciał się tu wbić. A teraz uciekamy już e, odpoczywać z takim pięknym widokiem. O! Nie wiem, co tam widzicie, bo, a bo tu jest... Eee, O! A jutro wybieramy się na lodowiec i później już Wam nie zdradzimy, ale naprawdę dzień wyjątkowo piękny. Także pozdrawiam. A i od dzisiaj być może, jeżeli się uda, to budżet będzie w komentarzu, będziecie mogli śledzić, ile wydaliśmy do dzisiaj na tą wycieczkę.